Czyli w takim parku etnograficznym. I tutaj w tym skansenie przywitamy Nowy Rok. Impreza noworoczna jest tutaj transmitowana na żywo w telewizji szwedzkiej, a sam teren skansenu, jak widać, jest, jest ogromny. Która jest dopiero dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza dokładnie. Jeszcze mamy trzy, trzy godziny jeszcze mamy do, do północy.
Dużo czasu.
Po pierwsze fajne miejsce, po drugie dobrze stąd widać fajerwerki. Można powiedzieć, że są koncerty podobne, impreza podobna jak w Polsce. Nic, trochę się po tutaj powłóczymy.
Yes.
Hey baby. Miała być przebitka, nic z tego nie wyszło, nie?
Mhm.
Miała być przebitka ze schodów ruchomych. <laughs> O Jezu, jak to już wysoko, patrz. Tam już Sztokholm cały widać.
Mhm.
O, chyba mało tu, mało tu widzicie. Nie za wiele. O, zbliżamy się do centrum imprezy sylwestrowej w Skansenie.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne?
Zaraz za czterdzieści osiem minut chyba zacznie się transmisja na żywo w telewizji szwedzkiej.
For auld lang syne, we'll take a cup of kindness, yeah, for auld lang syne. Ska vänskapen förbli min vän och leva stark och sann. Ja, låt oss alla ära den.